Cześć, witajcie, z tej strony Kacper, a dzisiaj kolejny odcinek ze Ski Jumping 2022. Zanim przejdziemy do filmiku, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie komentarz. Jak widzicie, mam 50 level, czyli max. Max level w tej grze i jest rozpoczęcie sezonu. Zaczynamy od skoczni Szczyrka 70. Postanowiłem, że w tym odcinku zrobimy 4 konkursy kontynentalnego pucharu i 1 lub 2 konkursy Pucharu Świata. Zobaczymy, jak pójdzie. Rekord 84,5, może pobijemy, nie wiem. No i dobrze. 99% odepchnięciu od belki, bardzo ładne. Wybicie nie jest złe. I ładne lądowanie, jak jest tak, bardzo fajne. 80,5 metra. Ładna nota, 139,2. Przewaga 27 niecałych punktów. Trochę nam wieje w plecy, to na pewno nie pobije rekordu z wiatru w plecy. Trochę gorsze wybicie jak tam. No i trochę krótszy skok, trochę krótszy, ale mam nadzieję, że w drugiej serii albo w następnym konkursie zawieje mocno pod narty, bo chciałbym dosyć daleko skoczyć, ale no niestety warunki mi na to nie pozwalają. No teraz fajne są warunki. Odepchnięcie od belki bardzo dobre. I wybicie teraz, tylko żeby wybicia nie zepsuć. Najlepsze wybicie. Ajej, szkoda, że to nie było telemarku. Szkoda, że nie było telemarku, ale 83 metry, bardzo ładny wynik. Zobaczmy sobie powtórkę. Jak najdalszy skok, no to warto zobaczyć powtórkę. Piękny skok. Tylko szkoda, że nie było telemarku. Nota 261,4. No i wygrana 49,5. Duża przewaga. Jestem też ciekaw po tym drugim konkursie, jak pójdzie w Falun. Jeszcze reklamy nam tu wyskoczyły.
No i dobrze, drugi konkurs w Szczyrku. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że równie dobrze jak w pierwszym, że nie będzie nic zacinać. Dobrze, pierwszy skok kwalifikacyjny. 68,5 trzeba skoczyć. No to na spokojnie mogę tyle skoczyć. Coś z wybiciem mam nie tak w tym Szczyrku. 78 metrów, czyli poza HS. Może zobaczmy powtórkę. Ładny skok, ładny. Jeszcze telemark. Bardzo dobrze. 141,8 no to no i wiadomo, że będzie prowadzenie o 20,9 punktu. Ale teraz wieje nie pod, tylko w plecy wieje. Najlepsze wybicie. No ciężko było w tych warunkach, ciężko. Ale nie najgorszy skok. 72,5. Bardzo mnie spychało na prawą stronę. Dlatego taki krótki też skok. Niska nota dosyć, 128,7. Ale teraz wieje pod narty, więc będzie pewnie spychać na lewą stronę, jak to wieje pod narty. Piękny skok! Teraz można zobaczyć powtórkę, bo naprawdę daleko. 83,5. Według mnie no ciężko jest osiągnąć taki wynik. Jak mówiłem, spychało na lewo, ale piękny, piękne. No, lądowanie nie było piękne, ale odległość już tak. Też dosyć niska nota, 258,7. Trochę gorsza jak w pierwszym konkursie, ale to nic. Ważne, że wygrana. Drugi konkurs wygrany. Kolejne reklamy.
Życie układasz całe życie. IKEA.
No i zobaczymy, jak mi pójdzie w Falun. Tam już lepiej się ogląda powtórki. Taka fajna animacja jest tych powtórek, więc no zobaczymy, jak mi pójdzie.
110,5 mam rekord. Zobaczmy, jak mi pójdzie. 85 metrów muszę skoczyć. Trochę słabe odepchnięcie od belki. Ale może chociaż wybiciem nadrobię. Ładny skok, ładny. Też telemark. Chociaż odległość nie jest aż taka daleka, no chociaż 101,5. No na pewno stać mnie na więcej. Przewaga 32,7. No i zobaczmy, czy mi się uda daleko skoczyć. Czy doskoczę chociaż do tych 105 metrów? Oj, coś mi ścięło, no i pewnie dlatego mi się nie uda. Albo jednak się uda. Zobaczymy, jaka będzie odległość 105,5. Bardzo ładny skok. Zobaczmy powtórkę. Bardzo ładny wynik, bardzo ładny. Będzie duża przewaga. Aż 41 punktów. To prawie taką dużą przewagę to miałem po dwóch seriach, a nie po jednej. I drugi skok, bardziej wieje pod narty, więc jeszcze dalej powinien polecieć. Ojej, za późno się wybiłem, ale ładny. Dobry skok, dobry. 104 też metry. 105,5 wcześniej, 104 metry teraz. No szkoda, akurat mocniej wiało pod narty w tym skoku. Nawet jedną dwudziestkę dostałem od sędziego ze Stanów Zjednoczonych, fajnie. No i 68,7 przewagi, duża przewaga. No i zaraz będzie drugi konkurs Falun. Kolejne reklamy. Zobaczmy, jak mi pójdzie w drugim konkursie.
110,5 rekord, no chciałbym go pobić. No ale no nie wiem, czy mi się uda. Tyle odlecieć. Lekko wieje pod narty. Słabe wybicie, no to nie będzie nawet 105. 105 może będzie, ale no na pewno no 105 metrów. Dokładnie tak, równe 105. Zobaczmy powtóreczkę. Coś nie mogę doskoczyć do tych 110 metrów. Nawet poza to 105 ciężko skoczyć czasami. Wiatr w plecy, no to tym bardziej nie uda mi się skoczyć, chyba że się dobrze wybije. To wtedy jest duża szansa, że dobry wynik. Coś ścina, coś ścina. Ale i tak, słabe lądowanie i słaba odległość. No to nawet 100 metrów nie było, 99. Tu powtórki nie będziemy oglądali, bo zbyt krótki skok po prostu. Ale może w drugim skoku uda się lepiej skoczyć. Odepchnięcie od belki jak zwykle dobrze. No i no, nie jestem zbytnio zadowolony, bo myślałem, że dalej skoczę, no ale 104,5. No trzeba się tym nacieszyć. No i chyba będziemy jednak kończyli w następnym odcinku. Może zrobię TCS tak samo jak w poprzednim, bo w Oberstdorfie to bardzo ścina, dlatego no po prostu nie będę filmować tej skoczni, ale mogę filmować Gapa, Innsbruck i Bischofshofen i możemy tak sobie nagrywać co sezon TCS. No i będziemy powoli kończyć. Na koniec jeszcze reklamy, oczywiście. Jeszcze dostajemy monety, 700 monet. No i do zobaczenia, miłego dnia i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!